Jest piątek, dziewiątego maja, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, witam serdecznie. Myślimy wielkie pieniądze, mówimy Eurojackpot. Ze wszystkich gier Lotto to właśnie w tej do zdobycia są największe pieniądze. Aktualny rekord to ponad dwieście trzynaście milionów złotych. Natomiast kumulacje mogą sięgać nawet pół miliarda złotych. Dodatkowo wygrana w Polsce może być powiększona o nadwyżkę z korzystnej wymiany kursowej złotego na euro. Losowania Eurojackpot odbywają się dwa razy w tygodniu, we wtorek oraz w piątek. Wynik dzisiejszego podam Państwu za chwilę. Trzy razy w tygodniu mogą Państwo wygrać w Lotto. Wczorajsze losowanie przyniosło kolejną szóstkę. Zwycięski zakład został zawarty online, a gracz trafił szóstkę wartą dwa miliony złotych. Najbliższe losowanie Lotto już jutro, a w puli na główną wygraną ponownie znajdą się gwarantowane dwa miliony złotych. Warto pamiętać, że jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia!
Jeszcze jutro wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu dziewięciu liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. W opcji z plusem zamiast trzystu tysięcy złotych do wygrania jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. A jeśli dodatkowo zwiększą Państwo stawkę, to wygrana może wynieść aż cztery i pół miliona złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. trzynaście, dziesięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dwa, szesnaście, siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści, czterdzieści sześć. Liczba czterdzieści sześć jest plusem. W Mini Lotto do zdobycia są wygrane po kilkaset tysięcy złotych. Wczoraj padły dwie piątki, jedna w Poznaniu, a druga na lotto kropka p l. Każda warta ponad dwieście dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzy, czternaście, trzydzieści trzy, siedemnaście, siedem. W puli każdego losowania kaskady jest prawie trzysta tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę.
W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. osiemnaście, dziewięć, cztery, osiem, trzy, trzynaście, jeden, dziesięć, dwadzieścia, sześć, dwanaście, piętnaście. Gra Eurojackpot obecna jest aż w dziewiętnastu europejskich państwach i wszyscy grający niezależnie od kraju mają takie same szanse na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było pięćset dwadzieścia milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: jeden, pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy oraz dziewięć, pięć. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. W ekstra pensji do wygrania jest pensja na lata. W zależności od wysokości stawki w grze to może być pięć tysięcy złotych, dwadzieścia pięć tysięcy, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych dodatkowej comiesięcznej pensji wypłacanej przez dwadzieścia lat. Losowanie ekstra pensji przed nami. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści cztery, osiem, dwadzieścia pięć, trzynaście, trzydzieści. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. W ekstrapensję najlepiej grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki i może być warta od stu tysięcy złotych do nawet miliona złotych. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia cztery, osiemnaście, trzydzieści dwa, trzynaście, dwadzieścia dziewięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba dwa. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo online, między innymi w Eurojackpot. Już wiemy, że we wtorkowym losowaniu do wygrania będzie czterdzieści pięć milionów złotych. A w weekend zapraszam Państwa na tor wyścigów konnych na Służewcu w Warszawie. Emocji i dobrej zabawy z pewnością nie zabraknie. Nasze spotkanie dobiega końca. Kolejne Studio Lotto już jutro wieczorem. Poprowadzi je Marcin Mańka, a losowania obejrzą Państwo na antenie T V P trzy lub online na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Spokojnego wieczoru.
Gdy grasz w gry Lotto, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę zdrapkę.
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry Lotto i spełniaj własne marzenia.
Podwieźć was?
Graj w punktach Lotto, w aplikacji i na lotto kropka p l. Gdy grasz, wszystko gra.